Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Patryk, a to jest kolejny odcinek Zagrajmy w Crysis Warhead, zapraszam was do oglądania. No i tak, moi kochani widzowie, skończyliśmy na tym, że zniszczyliśmy taki śmigłowiec i ten śmigłowiec rozpierdzielił ten most. No i też umarł nasz przyjaciel.
Any units this net, this is Tango 7. Facing heavy resistance, multiple enemies of unknown origin.
No i dobra, idziemy dalej.
Need backup, over.
Tango 7 Lima 5, be advised, all units must echo echo. I say again, escape and evade. Rally at RP Kilo Victor 17, over.
-5, we are pinned down. Cannot echo echo. Require immediate assistance.
7-5, get me a spot rep on your specific enemy threat.
Affirmative. We have 20 to 30 ground units, 6 to 7 air. Shit!
7-5, do you read me? 7-5, do you copy?
5, we are not gonna make it.
Tango 7, Tango 7!
Uhuhu, dobra, dostał heada jeden koleś.
Psycho, be advised, all JSOC forces are go for withdrawal and regrouping.
Ja tutaj widzę, że tutaj jest ich jakaś baza. Ludzie, oni idą do mnie.
We're still not sure the extent of the new threat, but until we have a handle on it, we're pulling conventional troops off this meat grinder.
Oni do mnie idą, oni do mnie idą.
The only mission still on the table is yours.
Ha.
Copy, boss. Any news on O'Neill?
No, he probably got off the island like everyone else. Those creatures are tearing this place apart.
Yeah, makes sense.
Dostał. Oni tutaj wszyscy padają jak muchy, nie stanowią najmniejszego problemu. Dobra, gdzie tutaj iść? Jaki ja mam cel w ogóle? Przedostać się na lotnisko, kontener znajduje się na lotnisku, znajdź jakieś przejście. Dobra, no to idziemy dalej. O, jakie fajne tory. Jakie fajne deski. Wow. O ludzie, oni strzelają. Oh god damn it. Jak ja ich tutaj zabiję? A już wiem jak. O. No i proszę bardzo. Dobra, wszyscy pozdychali, idziemy sobie dalej. Deszcz pada, dopiero zauważyłem. O, to jest chyba te lotnisko. O ludzie, jaką oni obstawę mają. Ja pierdzielę, jak ja się przez to przedostanę. Sam nie mam pojęcia. Muszę obmyślić jakiś dobry plan. Tylko kurde, jak ja to obmyślę? Będę musiał się gdzieś w jakieś krzaki schować. Bo tu kurde, naprawdę są dobrze uzbrojeni. Mają chyba CKM-y. Dobra, to tu się schowam. Przeczekam, aż mi się energia naładuje i będziemy w nich stąd strzelać. Dobra. No, okej. Dobra.
A, no. O, dobra, jeden padł. Już jeden padł. Teraz drugiego musimy tak samo się pozbyć. Dobra, chyba też padł. O kurde, tu jest koleś obok mnie. O ja pierdzielę. Gdzie on jest? Tutaj. Aha, ale dostał. Dobra, idziemy dalej. Ja tu się kurde opierdzielał nie będę. Dobra, padli. Wszyscy padli, padli, idziemy dalej. To, tutaj jest gdzieś jeden Chińczyk. Gdzie są te Chińczyki jedne? Zaraz ich tutaj wytropię. O, już jednego widzę. Dobra, padli wszyscy, możemy iść dalej. Oj, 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 coś tu we mnie strzela. A to snajper, kurde. Dobra, padł chyba. Możemy iść dalej.
Psycho, the container is by the main hangars. Here. You need to secure that area while I recontact our heavy VTOL. Wait out.
Roger that.
O kurde. Wiecie co jest? Zauważyłem, że ja naprawdę mam mało amunicji. W tym mam 62.
We held this airfield for a while before that sphere formed.
W tym tyle i w tym tyle.
Here are the known munition dumps.
Got it, boss.
Ja pierdzielę, ja nie wiem, jak to będzie. W tym mam 35, w tym 62, a w tym mam 79. Kurde, to za mało. Bo oni tutaj naprawdę, ja widzę, że dobrą naprawdę obstawę mają skurczybyki jedne. Będę musiał sobie załatwić broń. Zaraz tego zabiję szybko. Aaaa! Dobra, no kurde, jaki on jest wytrzymały, widzieliście? Kurde. Dobra, ja muszę sobie broń skołować. Strzelba, strzelba, po co mi strzelba? Zaraz, zaraz. O, tutaj jest broń. Biorę, biorę. O, od razu mam więcej amunicji, to rozumiem. Dobra, teraz sobie weźmiemy tłumik, granatnik i może ten celownik snajperski. What the fuck, coś tam się trochę przycięło, ale dobra. Idziemy sobie dalej. <laughs> Dobra. O ludzie, coś nie. Dobra. Nie wiem, co się dzieje. Ten odcinek, ta gra się trochę tnie, ale dobra, tam. Ja to na to uwagi nie zwracam. O, Chińczyk! Dobra. Ja tu się, kurde, nie będę opierdzielał. What the fuck, co się tak... Ja pierdzielę, nie rozumiem tej gry. Ona jest taka dziwna. No, skacz, kurde, ja pierdzielę. Dobra, pójdziemy jakoś naokoło. No. Dobra, jeden padł. Beczka padła. I ta beczka też padnie. Dobra, wszyscy padli, wszyscy. A nie, jeszcze tych dwóch ziomków muszę zdjąć. Dobra. Wszyscy zdjęci. Tam jeszcze rzucimy granata. Żeby tamten ziomek zdechł, bo tam kogoś widziałem. No i dobra, idziemy dalej. O ja pierdzielę, Chińczyk. Dobra, padł. O, kolejny Chińczyk.
A no god damn it. Chodź. Dobra. Głupie Chińczyki. O. Ojoj, no what the fuck, co to za ściny, ja pierdzielę. Co to za ściny? A dobra tam. Dobra, rzucimy sobie granata i jeb. Okej. What the? To nikogo nie zabiło. Ja pierdzielę. Dobra, padł. <laughs> Padł. Jeszcze ten padnie. A, wszyscy padli, kurde. Oni na serio padają jak muchy. Mam jakiś, nie wiem, jakąś bazukę? Nie mam, gówno mam. Mam tylko jakieś zasrane ładunki wybuchowe, kurde. What the fuck. Co ta gra się tak tnie? Będę musiał później coś naprawić. Albo zmienić ustawienia. Dobra tam. Jep. Jep. Okej. Wow, to jest czołg, ludzie, to jest czołg, to jest czołg. Jak ja mam to zabić? To ci to takie wytrzymały ten czołg jest, że ja go chyba nie zabiję. Jeszcze tam jest koleś z jakimś kurde minigunem. Ja pierdzielę. No, god damn it. Kurde, jaki koleś ten wytrzymały, albo ja mam takiego zeza. Dobra, ja tam chyba się jakoś przecisnę. Chyba tak, dobra, będziemy biegli przed... Mi się coś zawiesiło, ale dobra tam. Ja cię kręcę, dawaj, biegnij, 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 biegnij. Bazuka! Dawaj, bierz bazukę, bierz bazukę. Teraz mam skurczybyka na hita. O, no. Jump! I jeb! Dobra, zabiłem go. Oh yeah. O ludzie, to helikopter.
Psycho, the container is still under KPA control.
Jak ja go zabiję?
Secure it.
Jak ja zabiję ten helikopter, kurde. Dobra, będę strzelał w niego. To coś na pewno da. O no, god damn it. Skurczybyk jaki jest wytrzymały. No ja pierdzielę. Dostał w skrzydełko. Dobra. A, jaki on jest wytrzymały, wow. Ale się dziwnie rozkruszył, co nie? Dobra. Tu są gdzieś te Chińczyki. Oj, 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 oj. Dobra. Wszyscy padli, kurde. Ja prawie nie mam amunicji do tej broni. Dobra. Kto chce jeszcze oberwać? A, tamten jeszcze koleś. Masz, żryj granaty. Okej.
<laughs> Dobra, chyba tutaj wszystkich wybiłem. Chociaż słyszę tam jakiegoś debila. To rzucimy sobie granata. Może to coś... A, tam są. Kurde, nie trafiłem z tego granatnika. O, dobra. Nie, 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 nie. Jeb. No kurde, ja mam takiego zeza. Dobra, jeb. Jeb. Jeszcze tamten, jeszcze tych dwóch ziomków. Gdzie oni są? Tutaj. O ja pierdzielę, przeżył wybuch z granatnika. Widzieliście to? Kurde, nie mam już amunicji. Ale krucho z tą amunicją u mnie. Bardzo krucho. Dobra, my idziemy, musimy w ogóle coś wykonać. Co to jest dodatkowo zdobyć więcej broni. A mi się nie chce tego wykonywać w sumie. Dobra, wszyscy popadali, idziemy dalej. Uuu, minigun. Chociaż to nie, chyba ICKM. Chociaż w sumie nie, to jest minigun. Minigun. Dobra. Słyszę tam jakiegoś Chińczyka, ale on mnie niezbyt obchodzi. Tutaj mamy chyba amunicję. Granatnik, patrzcie. Chociaż w sumie się zastanawiam, czy nie wziąć tego granatnika. Chociaż w sumie zachowamy go na później, bo tutaj chyba będziemy musieli później wracać. O, tutaj mamy amunicję. Spoko. Mamy jeszcze wyrzutnię rakiet, która się nam przyda. Mamy jeszcze ten kontener, który na nic nam się nie przyda.
Psycho, still no luck on the heavy VTOL. The sphere is interfering with our comm systems.
That would explain the random radio traffic.
You'll have to guide the VTOL in from ground level. The control tower should have a radio powerful enough for the job. Get up there and coordinate the extraction with Vulture 19.
Wilco, Mum.
O, jakiś znaczek fajny. Dobra, idziemy sobie dalej. Co musimy teraz robić? Nawiąż łączność z samolotem. Kula blokuje wszelką łączność, dostań się do wieży. Dobra, czyli musimy dostać się do wieży. A to daleko? Ja pierdzielę. Ja jestem na pewno tym czerwonym punkcikiem. A musimy iść aż tutaj. Ja pierdzielę, ale będzie kawał, to jest kawał drogi toć. Najlepiej by było, żebym czymś tam pojechał. Ale dobra, musimy
Broadcasting on all channels, Lifter 26 Heavy flying without escort.
gnać z buta.
We picked up unidentified bogeys on our tail making aggressive maneuvers.
O ja pierdzielę, czołg.
Would appreciate assistance from nearby ground or air units.
Kurde.
What the hell was that?
We've lost number 2.
O ja pierdzielę.
All channels, we have an emergency. Lost, number 2 engine, banking. Shit!
Whoa, we've got one on the wing. It's fucking huge. We're going down. Starting fuel dump. Lower the nose. Lower the damn nose! Oh my!
Okej, zabiliśmy czołg. Już się smaży. <laughs> Okej. Dobra, ja muszę znaleźć znów wyrzutnię RPG.
All units, this net. This is Captain Khan, Echo Golf 5-1.
Wyrzutnię rakiet. Bo będą tutaj czołgi.
We're taking a real beating here. It's gonna take a miracle to hold this position. We need backup right now. Echo Golf 5-1, Romeo Victor lead. Did you miss your orders? Fall back to checkpoint 10. We're hauling everyone off this island. Romeo Echo, be advised, we've lost 3 points. Cannot fall back. I say again, we cannot fall back. Oh my God, they're all over us. Shit! Get us the hell out of here!
Jakie wybuchy, ja pierdzielę. Spoko. Okej. Ja tutaj się zachwycam wybuchami, a my musimy działać. Iść do tej wieży. O, god damn it. Co to za ziomuś tam siedzi? Kurde, jaki on twardy. Dobra, kurde, wszyscy popadali. O, samochód. Czym jakby bym go tutaj rozwalił? A dobra, granatami. Kurde, wszystkie się zmarnowały przez ten głupi pojazd, ale dobra. Bo ja pierdzielę, snajper. Ja pierdzielę, czuję się osaczony. O, fuck, fuck, to mnie rozjedzie. Wow, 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 wow.
Psycho, satellite intel shows heavy defenses around the base of the control tower, including probable armor.
Ja cię. Oj, fuck, muszę uciekać, uciekać, uciekać.
Make sure you have the right tools for the job.
Ale ja pierdzielę, jaki wybuchowy odcinek. Dobra, wybuchnij. Dobra, kurde. Tego załatwimy beczką. Ja pierdzielę, jaki twardy Chińczyk. Dobra, wszystkich tutaj ja zabiłem. Dobra, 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 dawaj. Dobra, wszyscy pozdychali. Czysto jest, idziemy dalej. Kurde, ja prawie wystrzelałem całą amunicję. O, czołg, czołg, czołg. Ja pierdzielę. On jest żywy? Dobra, lepiej nie sprawdzać. Przejdę sobie tak po prostu, on mnie nawet nie zobaczy. Wow, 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 a ja dopiero zauważyłem, że tutaj jest ten samolot. Ale fajny, co nie? Do mnie już czołgi tutaj, kurde, strzelają, to pójdziemy tą dróżką. Ale tutaj jest spokojnie, nie ma żadnych wybuchów, żadnych Chińczyków. Dobra, ja sobie schowam sobie tu wszystkie bronie. Sobie tak pójdziemy powolutku. A to jest ta kula. Na pewno jest jakiś statek tych ufolutków.
Ale spokojnie. Na razie tutaj nikogo nie ma. Ale chociaż już zbliżamy się tam do lotniska, gdzie no jeżdżą czołgi. Nie jest taki już spokojny. Nie, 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 nie. Czołg! Fuck. Czołg, dobra. A ja mam wyrzutnię rakiet. Ale on wytrzymały był. Dobra. Tu już tutaj a, tutaj już jesteśmy przy tej wieży. Dobra. Jep! Okej. O, cześć. O kurde, nie trafiłem! To było bez sensu. O, wyrzutnia rakiet, dobra, bierzemy. Jep. Załatwię was wszystkich beczkami i skrzynkami. Kurde, ja mam was już dość, ja pierdzielę, ile ja mam już, ja już mam was po uszy. Cały czas te Chińczyki, Chińczyki, może daliby jakichś innych przeciwników. Cały czas te Chińczyki. Ja pierdzielę, już nie mam granatów, a te skurczybyki mają przewagę liczebną. Dobra, kurde, ale jak tutaj wszystkich pozabijam. Dobra, wszyscy padli, prawie wszyscy, kurde. Ale nadal się trzymają. Dobra, ja zasuwam do wieży. Wieżo, gdzie jesteś? O, ja pierdzielę, z czego nie walą? Ja pierdzielę, ja pierdzielę. Dobra, szybko biegniemy po tych schodach. O, ludzie, jak ja się wystraszyłem. <laughs> Jak spadł po tych schodach, dobra. Tu jest ktoś? A dobra, zresztą my lepiej biegnijmy na samą górę, bo ja tutaj widzę, że te Chińczyki idą do mnie. Ja pierdzielę. Dobra, cały czas idziemy, idziemy, idziemy. Oni idą, ej, ludzie, ja się boję. Dobra, biegniemy, biegniemy na samą górę. To jest jedyne wyjście, żeby się uratować. Come on. To jest jedyny ratunek. Dobra, używamy tego czegoś. Zaraz, czego ja mam właściwie tu użyć? A, tego, dobra.
Vulture 19 Raptor, do you read me? Over.
Roger, Raptor, this is Niner. Send your traffic.
You gotta be bloody kidding me.
Raptor, what's the problem?
Niner, we've got a situation. Get your VTOL down here now!
That's a negative, Raptor. Admiral Morrison has ordered all VTOLs RTB. I have injured men on board.
Niner, you've got to move those men to another VTOL. This is an order from the Pentagon.
And I got the head of the task force on my back, so unless I get a direct order from higher, that's a no-go.
Oh, shit!
I'm sorry, Raptor. Good luck out there.
O ja pierdzielę. To ja muszę sam sobie radzić, te pedały mnie zostawiły.
Niner, this is Vulture 2-4. I got it covered. Roger that. Heading back to the Constitution. Over and out.
O'Neill, where the fuck have you been?
It's a long story.
I almost died on that bridge.
He was ordered to evac, Psycho. He's taking a big risk to help you here. Now get your head together and move back to the container. You must protect the objective at all costs.
Come on, man, forget about it. I would have been there if I could. Now let's take these bastards down.
All right, you're on.
Okay, now let's get you some serious firepower. You see that crashed C-18 on the airstrip? I got word that plane was carrying one of our latest experimental weapons, the PAX. Short-range plasma accumulator cannon. I've uploaded the access code to your suit, so go get it.
O ja pierdzielę. Ja pierdzielę, co się będzie działo. Ja się schowałem pod stół, ja nie wychodzę, ja się boję, kurde. Wiecie co, moi kochani widzowie, ja tutaj już zakończę ten odcinek. Nie wiem, co będzie dalej. Nie wiem, czy my w ogóle przeżyjemy. Nie wiem, po prostu ja niczego nie wiem. Może zginiemy, może nie, bo tam jak widzieliście była taka inwazja UFO, kurde. Wszędzie ufoludy latają po, kurde, po powietrzu. Dobra. Ja tutaj sobie kończę ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał. No to do zobaczenia, do następnego odcinka. Cześć!